Hej, cześć, witajcie, z tej strony KoMa i dziś nagramy sobie top pięć najbardziej wkurzających kart w Clash Royalu. Yy, Robię ten odcinek trochę na szybko, bo chcę jeszcze funny momenty wrzucić. Pracuję nad tym już chyba od trzech czterech godzin, ale już ma się ku końcowi, ale tak na szybko zrobię odcinek też teraz z tych kart. A więc top pięć, yy, na piątym miejscu Rakieta. Rakieta, mieliśmy, mieliście pewnie takie pojedynki, w których y, zostaje wam niedużo H P, przeciwnikowi niedużo H P. Już myślicie, że mecz się skończy, a gościu ma rakietę, no i niestety porażka. Y, czwarte miejsce, Elite Barbariany. Bardzo dobra jednostka, szybka jednostka. No a z Rage'em, no to wiemy, jakie potrafi wyrządzić szkody, jak potrafi zdenerwować, tak? Um, no przydałby się jakiś nerf większy trochę niż ostatni na tą jednostkę. Numer trzy jest to Tornado. Jest to świetny anty-spawn i bardzo dobrze działa na balona. Można nim również zrobić taką sztuczkę z minera. Po prostu sobie go zwiać do króla i w ten sposób odblokować, żeby on strzelał. Można nim ściągnąć bardzo łatwo balona, więc jest to bardzo fajna jednostka, ale czasem też wkurzająca. Numer dwa Royal Giant. Dlaczego Royal Giant? No pewnie wszyscy wiedzą, jest to jednostka posiadająca bardzo dużo życia. Zdejmuje, zajmuje się tylko wieżami i budynkami, strzela z odległości mniej więcej mostku. Można ją łatwo ochronić jakimś zapem czy strzałkami, no chyba że gościu wystawi nam pekkę jak tutaj, no to, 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 to może, no może być drobny problem, ale jest to bardzo dobra jednostka, która potrafi naprawdę zdenerwować wielu ludzi. Mnie też często denerwuje, jak ktoś gra Royal Giantem. No i numer jeden jest to Sparki. Sparki. Wiemy, jakie Sparki potrafi siać spustoszenie, tak? Jeśli się go dopuści do naszej wieży, no to mamy praktycznie po wieży, tak? Tutaj mamy na załączonym odcinku, to widać zdecydowanie, tak? Jest to karta dosyć wkurzająca, bo jeśli się nie umie przed nią obronić, to no, mamy praktycznie przegrany mecz i potrafi ta karta naprawdę zdenerwować, zirytować. A więc tak, to by było na tyle w tym odcinku. Jest to odcinek robiony na szybko. Będą fajne momenty jutro, więc dzięki za obejrzenie. Dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie. Cześć!